Cześć. Dzisiaj krótko o kominie. Słuchajcie, o kominie już opowiadałem, tak? Z pustaków z keramzy betonu wybudowany, tak jak tutaj widać te przetłoczenia. Po lewej stronie mamy ten duży profil otwarty, gdzie jest cały wkład ceramiczny, czyli to jest główny przewód spalinowy. Natomiast po tej stronie mamy dwa, jeden i za nim jest kolejny, małe przewody i ten bliższy nas to będzie wentylacyjny, ten dalszy to będzie też przewód spalinowy, znaczy jest przewód spalinowy z włożoną rurą kwasową pod kocioł gazowy, pod gazowy podgrzewacz wody dokładnie. Słuchajcie, tutaj wystąpiła, no dzisiaj akurat tego nie widać, a przedwczoraj, kiedy tu byłem wieczorem, była po prostu taka ciemnica, ja nie miałem lampy ze sobą, bo chwilowo agregat mam nieczynny, że nie byłem w stanie tutaj za dużo nagrać, mam tylko jedno zdjęcie zrobione, ale mniej więcej widać, że lewa strona komina jest ciemniejsza od prawej. I na koniec dnia, kiedy tutaj troszeczkę żeśmy palili, bo przywieźliśmy właśnie styropian, ładowaliśmy go tu na górę, okazało się, że cała ta lewa część komina ze wszystkich trzech stron, czyli z tyłu, z boku i tutaj od przodu, jest mokra. Idealnie odcięcie po linii prostej, ale była mokra tylko i wyłącznie do poziomu tutaj, nazwijmy to podłogi, do desek, do stropu. Część, która się znajduje na dole, była całkowicie sucha. Pierwsze, co mi się wydało prawdopodobne, to po prostu skropliny, ponieważ tutaj się paliło nieraz. Na zewnątrz jest zimno. Tutaj, jak widzicie, wszędzie przecież jest przewiew, czyli tutaj powietrze jest zimne, wilgotne, takie jakie jest na zewnątrz. Natomiast, jak pamiętacie, wkład ceramiczny, który znajduje się w środku, nie jest izolowany wełną po całości, tylko ma 4 kliny włożone. To jest system standard Więc tak jest przez producenta wymyślone. Czyli z wkładów ceramicznych ciepło przedostaje się do tej części między wkładem ceramicznym a wewnętrzną ścianką tego pustaka kominowego. I uznałem, że taki rodzaj zawilgotnienia wiąże się właśnie z tym, że ta część pustaków się nagrzewa i po prostu skrapla się wilgoć z powietrza na niej. Ponieważ prawa strona, gdzie są ciągi wentylacyjne, jest zimna. Tu przecież jest trwała przegroda na grubość taka jak ścianki zewnętrznej pustaka, czyli na te 5 cm. To jest chyba nawet więcej, z 7 cm. Oddziela właśnie potencjalne szyby wentylacyjne od tego szybu spalinowego. Więc no, ciepło tak bardzo tutaj już na tą prawą stronę nie przenika. Więc uznałem, że jest to spowodowane właśnie tym zjawiskiem skraplania od wysokiej temperatury.